Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Wojtek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki inny odcinek, ponieważ jest pierwsze odśnieżanie. Nigdy nie odśnieżałem na YouTubie, jak nagrywałem, także jest takie coś. Przyszedł do mnie Gwiazdor na rano dzisiaj, jak grałem, i pod moją choinką postawił prezenty i powiedział mi, że to jest, są prezenty tylko dla tych, którzy subskrybują kanał. A później zobaczycie, co jest w tych prezentach. Będzie już ma ciężko nawet. Czekajcie, zrobimy sobie to tak, jak ma pistolet dzisiaj na odcinku. Po prostu przegarniemy sobie. Bo powiedziałem takie coś. Wam tego nie mówiłem, ale mówiłem z bratem, że po prostu jak będzie od zera, od mm, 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 mm. Odcinek jak będzie od zera, odśnieżanie, tak. To ja też nagrywam po prostu i dzisiaj właśnie się to stało. Od zera jest. Chłopaków oczywiście polecam. No i co jeszcze mogę powiedzieć takiego? Na koniec odcinka sobie otworzymy te prezenty. I oczywiście z okazji świąt życzę wam bogatego gwiazdora. No i żeby się spełniło wasze marzenie, co chcieliście dostać. Ja jeszcze nie wiem, może zrobię jeszcze taki króciutki odcinek. Niestety mieliśmy jechać po choinkę, a choinkę przywiozłem poza odcinkiem.
Mamy ogólnie minus dwadzieścia stopni na dworze. Także dość, no. Ogólnie nie wiem, czy będziemy to ładować na przyczepę i gdzieś wywozić. Czy po prostu, no nie wiem, nie. Kran zamarzł. No i co? I tu jest ta choinka. Pierwszy raz razem widzę. No oczywiście jesteśmy. O nie. Jaka zlagowana ona. Mogę się tak zrobić. Ej, no bez przesady. Dobra, stawiamy inną choinkę, bo ta nie działa. Nie sprawdziłem po prostu, no i widzicie, jak wyszło. Wyszło jak wyszło, są prezenty i jest choinka. Teraz to też to słabo wygląda. Nie wiem, czy nie będzie trzeba później wyciąć. Także no. No ładnie. Jest świecąca gwiazda na górze. Później po odśnieżeniu oczywiście otworzymy te prezenty. Ja już wiem, co jest w tych prezentach, bo mi Gwiazdor powiedział. Dla tych, co nie subskrybują, rózgi. A dla tych, co zresztą subskrybują, to zobaczą. Mega fajne są te prezenty. Sam bym chciał takie. Wbijajcie na kanał Majster i Kokos. I wbijajcie na kanał. Jeszcze nie wiem jak. O, Mafia Solec Games, Brączek dwa i mister Adam piętnaście. Których oczywiście pozdrawiam, chłopaków. Smokrzyna. Um, no i co, my sobie będziemy powoli ogarniać, ogólnie szybko to idzie. Już mamy piątą minutę odcinka. Także no, my sobie przepchniemy przez płot. O, ale fajnie. Trochę nierealne, ale bardzo was przepraszam.
Hmm, nie wiem, jeszcze co ogarniemy. Ogólnie zasypało nas w niejednym miejscu, co bardzo dobrze. Nas zasypało, także no. To sobie odgarniamy ścieżkę dwa razy. Tu jeszcze w ogóle kombajn stoi. Ogólnie pobrałem mod season zima. Zimowego seasona. Jest wczesna wiosna. I mamy właśnie śnieg w sezonie. Także to się w zimę powinno być tyle śniegu. Ogólnie mieliśmy... Ogólnie nie będę grał ciągle na tym sezonie. Jeden dzień nie może minąć. A dlaczego? Dlatego, że po prostu nie wiem, czy świnie zdychają. Takie dead. Wszystkie świnie i będzie trzeba kupować. Także to mi się nie podobało. <clears throat> Później jeszcze sobie solą posypiemy. Co ogólnie zaspy są mega wielkie. No, Fędzi nie daje rady. Daje, ale mega słabo mu to idzie. No i nie wiem, czy już sypać. Już chyba sypiemy. Nie ma co. B. Sypie się sól drogowa. Ogólnie nie będzie ślisko, także my lecimy na, na kostkę. Tu już nawet zboże leży. Zboże leży. To chyba się niczym nie różni, że my to posypiemy. Także dla mnie w tym różnicy nie ma. No ale tak dla rozmaicenia to zrobiliśmy sobie. I ogólnie chyba zrobię ten odcinek, zależy, bo o dwudziestej drugiej mam pasterkę. Także no. Tak może o dwudziestej dostaniemy prezenty, to tak dwie godzinki, to może coś się uda.
Ogólnie nie wiem, czy wam mówić, ale może później wam powiem na odcinku, jak się uda to zrobić. Bo to jest taka koksowa akcja, nie? E, nie zdziwcie się, bo to jest mega koks, nie? Co my robiliśmy. Ogólnie ten odcinek będzie krótszy, ponieważ... Patrzcie, co z tym śniegiem się robi. <laughs> Ale przeskoczyłem. No i co? I my już chyba lecimy otwierać te prezenciki. Jak myślicie? Czekajcie, chwilę. Pierwszy ten zielony prezent jest z pozdrowieniami do wszystkich subskrybentów. Ten czerwony prezent jest z pozdrowieniami dla tych, którzy subskrybują z dzwoneczkiem. Ten niebieski z, z czerwoną wstążką prezent jest dla tych, którzy zostawiają łapki w górę. Ten prezent jest dla tych, którzy zostawiają łapki w górę i subskrybują z dzwoneczkiem. Oczywiście te prezenty są z pozdrowieniami. No jak myślicie, co jest w tym prezencie? To jest dla tych, którzy nie subskrybują kanału, prezencik, pozdrowienia, a oglądają moje odcinki. Ogólnie pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają i w ogóle. No i co? I my byśmy chyba na tym kończyli. Także Święty Mikołaj się z wami żegna. Cześć, siemanko, nara. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć taką rzecz, żeby święta minęły wam spokojnie, żebyście się nie musieli denerwować, żebyście spędzili święta w domu, w gronie rodzinnym. I ja bym się żegnał, także cześć, siemanko, nara, elo.